W imieniu Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Boże, przyjdź mi z pomocą. O Panie, pospiesz się, aby mi pomóc. Dziękuję Ci, o Ojcze Wieczny, że go masz. Przez Twoją wszechmoc. Zachowana Maryja Najświętsza, błogosławiona, córka od plamy grzechu pierworodnego, niech będzie święty nasz Ojciec, który jesteś w niebie, imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak jest na ziemi, niebo. Daj nam dzisiaj chleba naszego powszedniego i przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy tym, którzy zawinili nas. I nie wódź nas na pokusę, ale zbaw nas ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiony jesteś wśród kobiet i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, grzesznicy, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech będzie błogosławiony najczystszy, najświętszy i niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Zdrowaś Maryjo, pełen łaski, Pan jest z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, grzesznicy, teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen. Niech będzie błogosławiony najczystszy, najświętszy i niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Zdrowaś Maryjo, pełen łaski, Pan jest z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen. Niech będzie błogosławiony najczystszy, najświętszy i niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Zdrowaś Maryjo, pełen łaski, Pan z Tobą, błogosławiony jesteś wśród kobiet i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, grzesznicy, teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen. Niech będzie błogosławiony najczystszy, najświętszy i niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Dziękuję Ci, wieczny Synu, że byłeś. Twoja mądrość zachowała Maryję. Najświętsza Twoja błogosławiona Matka Z.
Plama grzechu pierworodnego. Niech będzie święty nasz Ojciec, który jesteś w niebie. Twoje imię. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja ziemi, tak jak jest w niebie. Daj nam dzisiaj chleba naszego powszedniego i odpuść nam nasze winy, jak i my przebaczamy tym, którzy zawinili przeciwko nam, i nie wódź nas na pokusę. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiony jesteś wśród kobiet i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, grzeszników, teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen. Błogosławieni niech będą cześci Najświętszego i niepokalanego poczęcia. Błogosławiona Dziewica Maryja. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, z którą Pan jest. Ty, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiona jest owocem Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, grzesznicy, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech będzie błogosławiony Najczystszy, Najświętszy i niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Zdrowaś Maryjo, pełen łaski, Pan jest z Tobą. Błogosławiony jesteś wśród kobiet i błogosławiony jest owoc Twoje łono, Jezu. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, grzesznicy, teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen. Niech będzie błogosławione Najczystsze, Najświętsze i niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, z którą Pan jest Ciebie. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiona jest owocem Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, grzesznicy, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech będzie błogosławiony Najczystszy, Najświętszy i niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Dziękuję Ci, Duchu Święty wieczny, za mając przez Twoją miłość zachowana Maryja Najświętsza, błogosławiona, współmałżonek od plamy grzechu pierworodnego. Święty nasz Ojciec, który jest w niebie, niech będzie Twoje imię. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja. Ziemia taka, jaka jest w niebie. Daj nam ten dzień nasz codziennie chleb. I odpuść nam nasze winy, jako my przebacz tym, którzy zawinili nas, i nie wódź nas na pokusę, ale zbaw nas od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, z którą Pan jest. Ty błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiona jest owocem Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, grzesznicy, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech będzie błogosławiony Najczystszy, Najświętszy i Niepokalane Poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Zdrowaś Maryjo, pełen łaski, Pan jest z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, grzesznicy, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Błogosławiony bądź najczystszy, najświętszy i niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Zdrowaś Maryjo, pełen łaski, Pan jest z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, grzesznicy, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech będzie błogosławiony najczystszy, najświętszy i niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Zdrowaś Maryjo, pełen łaski, Pan jest z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, grzesznicy, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech będzie błogosławiony najczystszy, najświętszy i niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Chwała Ojcu i Synowi, i do Ducha Świętego, jak było na początku, jest teraz i kiedykolwiek będzie, świat bez końca. Amen. W imię Ojciec i Syna, i Ducha Świętego. Amen.